Dajemy wybór, silnik na szesnastkę na dostęp. Wpisujemy wartość sto dwadzieścia dwa trzydzieści trzy, dajemy wykonaj, zatwierdzamy, wchodzimy w adaptację, numer kanału jeden i tu mamy pole wartości. Maksymalną, jaką możemy wpisać, to jest pięćdziesiąt. Po wpisaniu wartości dajemy testuj i teraz zapisz. Informacja, czy chcesz zapisać, dajemy tak i wartość została zmieniona. Dzięki.